Yoga Challenge.
To mi robisz przygodę, no.
Mobilizacja przed konferencją. <laughs> Zaliczone.
Na małysza.
Sami musicie ocenić, czy się udało. Płetwonurek. Nie myślałem, żeby chodzić na jogę? Być instruktorem jogi? Byś był joginem.
Jozin Spazin.
Jozin z Bazin.
Jaki garnitur, ty?
Dobrze. I głowa do przodu, głowa do przodu. Jest! Dobrze.
Easy. Co się połamie przed walką. No i tak.
Już nie będzie boxing Ryta, tylko jo jogin Ryta.